Witam w kolejnym odcinku na kanale. Zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym w tym stylu. Po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny. No siemanko, z tej strony Jakub Inwestor. Zanim jeszcze przejdziemy tutaj do odcinka, proszę Was tutaj o wsparcie tego kanału subskrypcją, ponieważ z tego, co widziałem w statystykach, około 40% z Was oglądających mnie jedynie subskrybuje ten kanał, natomiast 60% tutaj jeszcze tej subskrypcji nie dało. No może jeszcze powiem tutaj kilka słów o sobie. Ja jestem tutaj inwestorem indywidualnym, który od 12-13 lat inwestuje swoje własne pieniądze z powodzeniem na GPW. Nie jestem żadnym przedstawicielem tutaj brokerów, banków i tak dalej, a więc można powiedzieć, że jestem jednym z Was tak naprawdę. Także myślę, że tutaj wsparcie i oglądanie takiego kanału, czyli perspektywy innego inwestora indywidualnego, moim zdaniem jest ciekawsze też i sensowniejsze dla Was niż słuchanie materiałów, które przygotowali dla Was brokerzy, deweloperzy czy banki. Także jeszcze raz zachęcam do subskrypcji. A w dzisiejszym odcinku podejmę się tutaj analizy fundamentalnej i technicznej spółki Mirbud. Analizę tą przeprowadzam tutaj dnia 3 grudnia 2024 roku. Na wstępie też chciałbym tutaj zaznaczyć, że Mirbud jest spółką, którą posiadam w moim portfelu w ramach cyklu w 5 ruchach do 2 milionów złotych, który jest w odrębnej playliście na moim kanale i posiadam tą spółkę w tym moim portfelu z udziałem 25%, także chciałbym tu tak zaznaczyć z gwiazdką, że będę analizował spółkę, którą gdzieś tam sam w portfelu posiadam, aczkolwiek będę starał się, żeby ta analiza była oczywiście jak najbardziej obiektywna. Jeśli chodzi o tą analizę, ona będzie podzielona na dwie części. Pierwsza część to będzie analiza fundamentalna tej spółki, w drugiej części natomiast będzie analiza techniczna. Także zapraszam do oglądania. Też jeszcze na początku dodam, że decyduję się tutaj na analizę tej spółki, no bo pisaliście o niej w komentarzach też właśnie, że chcielibyście, tam kilka osób pisało, że chcielibyście analizę właśnie Mirbudu. Dodatkowo no z racji tego, że to jest spółka, którą posiadam w portfelu, no to mam ją dość dobrze przerobioną, że się tak wyrażę, także uznałem, że bez problemu taką analizę gdzieś tam mogę wykonać. No z racji tego, że ja przed wejściem w podmiot dość gruntownie gdzieś tam też te spółki analizuję, No i tutaj dodam jeszcze, że oczywiście w komentarzach pod tym odcinkiem też piszcie spółki, jakie byście chcieli, żebym dla Was przeanalizował. No i zacznijmy tutaj klasycznie tą analizę, czyli wejdziemy sobie w podstawowe dane i odczytam tutaj opis działalności spółki, bo może nie każdy wie, co to jest ten Mirbud nasz, a więc tak, grupa działa na rynku polskim jako generalny wykonawca w budownictwie użyteczności publicznej, mieszkaniowym, przemysłowej oraz inżynierii drogowej. Realizuje kontrakty dla sektora publicznego i prywatnego. Spółka wykonuje kompleksowe usługi budowlane, prowadząc projekty od etapu projektowania po oddanie obiektów do użytkowania. Portfolio obejmuje budynki biurowe, handlowe, przemysłowe, mieszkalne oraz infrastrukturę drogową. Grupa prowadzi również działalność deweloperską, realizując projekty mieszkaniowe w kilku polskich miastach. W ramach struktury funkcjonuje spółka zarządzająca obiektami handlowymi i powierzchniami komercyjnymi. Grupa posiada własny park maszynowy i specjalistyczny sprzęt budowlany. Tutaj warto też zauważyć, że w 2023 roku zatrudnienie w ramach grupy to było ponad 1000 osób, także no widać, że tutaj jest spore to zatrudnienie, a więc budowlanka. Budowlanka, można powiedzieć. No i też tutaj zdecydowałem się na analizę Mirbudu akurat teraz, bo uważam, że kurs jest w kluczowym takim miejscu, ale to jeszcze będę potem mówił w analizie technicznej, także myślę, że wielu w tym momencie może się gdzieś tam zastanawiać i gdzieś tam analizować właśnie ten Mirbud. A więc tak, wstępnie jeszcze sobie tutaj spójrzmy właśnie w ramach tej analizy fundamentalnej na wskaźnik cena do zysku, jak on to wygląda. Wygląda 8,20, więc no to nie jest drogo. Powiedział, że to jest tanio, gdzieś tam no, taki średni CZ dla rynku historycznie uznawany za średni to jest 12, więc tutaj mamy 8,2. Jeśli chodzi o wyniki finansowe, to one tutaj, jak sobie wejdziemy w roczny, tak żeby zobaczyć ten taki rozmach gdzieś tutaj roczny, no to w zasadzie można powiedzieć, że ostatni rok był rokiem rekordowym i to zarówno na przychodach, jak i na zysku netto, czyli ten rok 2023. Ten rok, który teraz leci nam, no raczej tutaj będzie ciężko, żeby to się powtórzyło, bo na razie mamy 60, około 65 milionów po tych trzech kwartałach, tak? No i zobaczymy, jaki będzie wynik za ten czwarty kwartał 2024, a widzimy, no w poprzednim roku było prawie 80 milionów, więc naprawdę tutaj ten wynik za Q4 2023 był bardzo, bardzo mocny. Także też, no jeśli tutaj ten wynik za czwarty kwartał 2024 no nie będzie taki jak tutaj, czyli będzie gdzieś tam niższy, no to ten CZ też automatycznie wtedy podskoczy, tak? No bo zmniejszy się ten zysk za cztery ostatnie kwartały. No dobrze, a więc z czynników takich istotnych fundamentalnie, no myślę, że w pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę na to, jaka jest wielkość portfela zamówień tutaj grupy Mirbud, a na koniec października tego roku, czyli 2024, wynosił on 7,9 miliarda złotych. To jest wartość portfela zamówień grupy Mirbud. No także generalnie to jest dość pokaźny portfel zamówień, bo tak naprawdę ten backlog jest do 2027 roku, czyli do 2027 roku już gdzieś tam mają portfel zamówień, tak jak tutaj mówią właśnie, na zadowalającym poziomie. No i to, co dla mnie jest taką szansą tutaj Mirbudu, to jest właśnie to, że oni chcą się koncentrować teraz na wejściu w segment kolejowy. I jeśli chodzi o ten segment kolejowy, mają przejąć po prostu w najbliższym czasie spółkę z segmentu kolejowego. Dodatkowo też wchodzą w akcję Torpolu, a więc notowane już na polskiej giełdzie właśnie spółki z tego segmentu. 10% akcji Torpolu posiada Mirbud, czyli w zasadzie dzisiaj mówiąc gdzieś tam o Mirbudzie, to de facto nie jest to sam Mirbud, tak można powiedzieć, tylko Mirbud plus 10% Torpolu, bo mają po prostu w posiadaniu 10% akcji Torpolu. I teraz tak, tutaj jeśli chodzi, tutaj jeszcze warto też pamiętać o tym, że te 7,9 miliarda, tak, ten portfel zamówień, to jest bez fabryki Izery, na którą generalnie Mirbud wygrał też opcję właśnie budowania tej fabryki Izery, tylko że tam nie ma jeszcze decyzji politycznej. Natomiast to jest 2 miliardy złotych, jeśli będzie ta fabryka Izery, czyli to jest No, to zupełnie zmienia postać rzeczy wtedy, tak? Bo to jest dodatkowe 2 miliardy, które nie jest ujęte w tej kwocie 7,9 miliarda złotych. Tutaj mamy takie potwierdzenie też właśnie. Generalny wykonawca fabryki samochodów Izera wybrany, będzie nim Mirbud SA. No jest tutaj informacja, inwestycja będzie realizowana w Jaworznie i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jest prezes Electromobility Poland oraz Jerzy Margosz, czyli prezes Mirbud SA. Podpisują kwity, tak. No i generalnie jakby ta Izera miała gdzieś tam ruszać, to tak w planach, jak tam czytałem, ta budowa tej fabryki to miałaby się zaczynać w 2025 roku, czyli no to jest właśnie kwestia, czy to <laughs> będzie, czy nie będzie. Zobaczymy, bo myślę, że od tego będzie tutaj dużo zależało też, jeśli chodzi o ten Mirbud, no bo to jest dużo, nie? Jeśli portfel mamy 7,9 miliarda, no i ewentualnie jest ta opcja przy tej Izerze, wtedy dodatkowe 2 miliardy wskakują, no to dużo tutaj zmienia, więc myślę, zresztą myślę, że jeśli by faktycznie do tego doszło, że oni by to wykonali, no to też fajnie to w CV wygląda, nie? Że fabrykę Izery Mirbud zbudował. No i tutaj jeśli chodzi o też taką dalszą analizę fundamentalną, no to można też tutaj powiedzieć, że ten portfel jest duży, ale gdzieś tam jak tam widziałem też rekomendacje analityczne, bo jest tam kilka rekomendacji analitycznych, to tam zwracają uwagę, że może być problem trochę z marżowością tego portfela, w sensie, że on może nie być tak marżowy jak wcześniejsze kontrakty, które realizował Mirbud, także to też warto mieć gdzieś tam z tyłu głowy. Jeśli chodzi o rekomendacje, jakie tam się pojawiły na Mirbudzie, to tak jak tutaj widzicie na ekranie są pokazane, czyli tutaj była rekomendacja tam z lipca, Dawid Sharma, dom maklerski Trigon, tak, z ceną docelową 20 zł, ale ostatnia rekomendacja jest Krzysztof Pado, tutaj BDM, redukuj na 11,30, ale jak tam czytałem te rekomendacje, to w zasadzie no one się trochę różnią, bo tutaj Dawid Sharma taki bardziej pozytywny gdzieś tam do tych wyników, że i w przyszłym roku będą te wyniki rosły, natomiast tutaj ta rekomendacja gdzieś tutaj Krzysztofa Pado, to chyba nawet mam tutaj otworzone, to on znowu gdzieś tutaj przewiduje, że w 2000, to jest prognoza, tak, że w 2025 ten zysk będzie trochę niższy niż w tym, tak, taka jest prognoza, ale już w 2026 znowu będzie rekord, nie, czyli to jest tak on gdzieś tutaj to sobie widzi.
No ale mówię, ten drugi analityk znowu inaczej, bo on tutaj, że będą rosły już w przyszłym roku, że cały czas będą gdzieś tam, znaczy no w 2025, że będzie wzrost i dalej też. Także zresztą nawet możemy to otworzyć. Buy, moment, moment. Jak ten Dawid Sharma to przewidywał. Net profit, a no 143 a potem 189 kolejny rok, czyli tutaj już w ogóle pompka, on przewiduje, że będzie pompka na tych wynikach cały czas, tak? No zobaczymy, bo tutaj tak naprawdę, co by nie mówić, to dużo będzie zależało, jeśli chodzi o Mirbud, czy będzie ta Izera, bo to jest ekstra tutaj 2 miliardy sama ta fabryka, tak? I druga rzecz to jest właśnie wejście w ten segment kolejowy i jak to będzie przebiegać. Czy uda się faktycznie im przejąć tą spółkę z tego segmentu kolejowego i tam przez tą spółkę jakoś pozyskiwać te środki z tego KPO kolejowego, o czym Wam też gdzieś tam mówiłem, że to będzie duży temat, generalnie granie pod to KPO kolejowe moim zdaniem właśnie tutaj w Polsce i też inwestycyjnie. Myślę, że warto jest się zainteresować właśnie takimi spółkami, które gdzieś tam <laughs> mogą dotknąć po prostu tych pieniędzy z tego KPO kolejowego. I no to, co też moim zdaniem tak fundamentalnie jest tutaj jeszcze pozytywne, jeśli chodzi o Mirbud, to jest to, że prezes, a moim zdaniem nie ma lepiej poinformowanej osoby jednak niż prezes każdej spółki, czyli tutaj w tym wypadku pan Jerzy Mirgos, 22 października 2024 zakupił 53 tysiące sztuk akcji Mirbud po cenie 11 zł i 12 groszy. Czyli no, to jest zakup za ponad pół miliona złotych. Więc ja coś takiego traktuję bardzo optymistycznie, że to jest generalnie optymistyczne, że prezes dokonuje dość tutaj poważnego zakupu akcji, bo takie już zakupy za pół miliona, no to ja myślę, że to jest poważny zakup tutaj, no bo jednak takie środki no mógłby pewnie pan Jerzy Mirgos przeznaczyć na coś innego, nie wiem, kupić sobie jakąś tam kawalerkę na wynajem, że tak zażartuję, czy no różne rzeczy, tak? A on jednak nie, tutaj widzicie, pcha tą kasę w Mirbud, to znaczy, że moim zdaniem wierzy w spółkę i widzi jednak perspektywy. I pamiętajmy, no i moim zdaniem tak faktycznie jest, że jednak prezes wie więcej niż analityk na przykład, tak? Bo analitycy to jest trochę gdzieś tam wróżenie z fusów, nawet tych analityków gdzieś tam właśnie z tych domów maklerskich, natomiast no prezes wie dokładnie, co się w spółce dzieje, także dla mnie to jest bardzo optymistyczne, to co się tutaj zadziało. No i teraz przejdziemy do analizy technicznej.
No i jeśli chodzi o analizę techniczną, to to jest chyba <laughs> najsłabszy akurat punkt Mirbudu, bo myślę, że te fundamenty są tutaj faktycznie, bym powiedział, takie solidne. Natomiast jeśli chodzi o technikę, no to już to trochę gorzej tutaj wygląda, bo nawet na tej dzisiejszej sesji, jak widzicie, ten kurs spada i tak trochę jakby tutaj w ogóle próbuje się ten kurs już wybijać dołem. Ja tutaj liczyłem, jeszcze liczę, bo tutaj jeszcze jest kawałek, jeszcze jest godzina do końca sesji, zobaczymy, czy to nie zawróci jednak do góry w końcówce, bo kurs i moim zdaniem w tym momencie znajduje się w strefie popytowej jednak, bo tutaj zobaczcie, mieliśmy, ja liczyłem na to, że dobra, jeszcze może spójrzmy w takim szerszym ujęciu. Generalnie spadamy tutaj mniej więcej od przełomu czerwca-lipca, tak, gdzie kurs osiągnął te 15,74, dokładnie tam 1 lipca 2024, no i to jest takie tutaj już raczej spadanie od tego czasu i to wygląda na gdzieś tam trend spadkowy w długoterminowym trendzie wzrostowym, tak to nazwijmy, czyli taka tutaj można powiedzieć korekta spadkowa w długoterminowym trendzie wzrostowym. No i teraz co? Jeśli kurs nie wybroni tego, no tutaj mieliśmy 10,66 zamek taki, ja liczyłem trochę, że dzisiaj ta sesja, która na razie jest tutaj spadkowa, będzie czymś próbą taką jednak zrobienia tutaj formacji podwójnego dołka, ale to wtedy musiało być wyciągnięcie teraz w końcówce sesji, żeby coś takiego było. Zobaczymy, czy tak będzie, bo jeśli byłoby takie wyciągnięcie, to by znaczyło, że możemy grać na tę formację takiego właśnie podwójnego dołka, że tu będzie dołek, tu będzie powiedzmy dołek i wtedy byłaby szansa na tak zwane wyjebongo na północ, <laughs> że się tak wyrażę. Natomiast jeśli nie rysujemy jednak tego, tylko kurs się wybije dołem z tej strefy popytu, bo ja uważam, że tutaj jednak powinna być właśnie w tych rejonach, bo tutaj nawet jak sobie zaznaczycie, tu jest po zamku, jest 10,66, ale jak sobie weźmiecie to, ile tu było minimum, to minimum było 10,34. Także widzicie, no, na dzisiejszej sesji mamy 10,36. Czyli powiedzmy, że my tutaj gdzieś tam do tego minimum poprzedniego też dobiliśmy, już po takich transakcjach na daily, tak? Czyli powiedzmy, że ta szprycha taka od dołu jest jakbyśmy tu na świeczkach japońskich patrzyli, jest podobna. No i teraz pytanie, czy wyciągniemy, bo jak wyciągniemy, no to jeszcze jest szansa na to, że to będzie taka formacja coś ala podwójny dołek i tak jak mówię, wyjście do góry na północ, a jeśli nie, jeśli jakby nie obronimy tego gdzieś tutaj poziomu, powiedzmy tych właśnie 10,34 tu było najmniej, W sensie tutaj, tak? I teraz też tak podobnie schodzimy do tych poziomów. Jeśli tego nie wybronimy, nie wyjdziemy górą, tylko jednak to będzie niżej schodziło, no to tak naprawdę kolejne wsparcie moim zdaniem jest dopiero tutaj na poziomie 9,20 mniej więcej. Tak, no 9, na 9,20 jest kolejne wsparcie mniej więcej i wtedy myślę, że jeśli nie uda się wybronić nam tego poziomu właśnie tutaj około tej strefy właśnie 10, 30, 40, 50, nie wyjdzie to górą jednak, tylko wybijemy się dołem, no to myślę, że tutaj jest niestety duże prawdopodobieństwo podróży w kierunku 9,20. Z tym, że tam już jest takie mocne wsparcie na tym 9,20. No i wydaje się, że już tego raczej tutaj nie powinno, już raczej tych 9,20, nawet tak patrząc długoterminowo, myślę, że to już... O, tu jeszcze zobaczmy ten szczyt, ile był. 8,80. No to już raczej, bo tu też taki poprzedni szczyt dawny to też jest jako jakieś wsparcie, no tak, czyli to jest 8,80 dawny gdzieś tam szczyt z 2023 z maja tutaj był. Więc myślę, że to, no te 9 zł, 9,20, no to tam już takie bardzo konkretne wsparcie będzie i to jest mało prawdopodobne, żeby to wybiło, aczkolwiek tak jak mówię, jeszcze jest cały czas szansa, jeśli kurs zawróci dzisiaj, że wybronimy jednak te gdzieś tam poziomy tych minimów tutaj, tak jak wam pokazywałem, że tam było na daily też 10,34, coś takiego, dzisiaj zeszliśmy 10,36, jest szansa, że te poziomy mniej więcej 10,30 zostaną wyciągnięte, no to wtedy jest szansa na to, że to będzie gdzieś tutaj zakończenie tak naprawdę spadków i wyjście górą. No zobaczymy. Tutaj jest akurat jeśli chodzi o technikę, no to to jest najsłabszy gdzieś tam punkt tej spółki i no nie wygląda to za dobrze, ale są szanse, zobaczymy. Jeśli, tak jak mówię, te poziomy zostaną wybronione, no to jeszcze tutaj jest możliwość, że to będzie taka zawrotka i wyjście do góry. No a jeśli nie, no to raczej się widzimy na 9,20. Tak bym to widział. No dobra, także trzymajcie się, do następnego, no i cześć.